Ależ to był brutalny finisz, poszedł za tym uderzeniem. Co tu się wydarzyło?
Znakomita praca Marka Samociuka. Świetnie wymyślili to e, trenerzy z Białej Podlaskiej.
Rozciągnięty teraz jest Ugonoh, jest fatalna pozycja i to wygląda na potworne kłopoty. Mark Ugonoha, Marek Samociuk wygrywa sensacyjnie.
Koniec.
Po raz drugi jest górą w tym pojedynku. Marek Samociuk!
Nikt nie odbierze mu już tego zwycięstwa. Pokazał, że jest lepszy.
Dawid Pepłowski, inni e, trenerzy Anity Bekus z podpowiedziami, jak uciec z tej trudnej pozycji, ale idzie teraz po przeprost na rękę e, Anity Bekus, Sofia Bagiszwili, to może się udać.
I to jest niebezpieczna sytuacja, jest ten przeprost coraz większy, jeśli chodzi o łokieć Anity. Wyciągnęła teraz Polka tę rękę.
Ale cały czas walka o tą rękę trwa.
To może być naprawdę fenomenalne skończenie. Idzie po rzadko spotykaną technikę, ale e, bardzo dobrze składa się do niej Gruzinka. Musi teraz przełożyć swoją nogę nad rękę Polki. O właśnie, i teraz jest przeprost.
Tak jak teraz robi to Sofia Bagiszwili. Sytuacja niebezpieczna.
Oj, oj.
Ja nie wiem, czy tam już nie doszło do kontuzji.
Tak, tak!
Tak jest, złamana ręka Anity Bekus wygrywa ten pojedynek Sofia Bagiszwili. Ja nie wiem, czy tam wcześniej nie było werbalnego próby skończenia tego pojedynku ze strony Anity Bekus.
Nie stara się uciekać z tej pozycji.
Wspominaliśmy o tym, że dużo cięższy jest Samociuk, ale to dalej jest waga ciężka. Jak ktoś waży ponad sto kilo, to takie łokcie i pojedyncze ciosy też ważą mnóstwo.
Marek teraz odwraca się, odda plecy, musi uważać na Mataleo.
Wpięta jedna, na razie lewa noga, pracuje prawą, no i ten lew wytatuowany na udzie zaraz może też przeistoczyć się w duszenie lwa, czyli Mataleo, o którym wspomniał Marian.
Przez moment Marek Samociuk szukał lewej ręki Kamila Gawryjołka, aby poszukać przetoczenia, natomiast cały czas rozciągnięta jest ta sylwetka Marka Samociuka. Kolejny raz spadają na głowę faworyta tego pojedynku. Ma swój fantastyczny moment w tej walce Kamil Gawryjołek.
Świetna, świetna kontrola Kamila, bardzo dobrze pracuje biodrami, dzięki temu bardzo mocno do, dociąża Marka.
Sędzia Tomasz Bronder jest blisko, już mówił Samociukowi, że się bronił. Gawryjołek od krok od wielkiej sensacji, koniec!
I koniec! Ależ wejście do klatki organizacji K S W, ależ sensacja na otwarcie tego wydarzenia w Grodzisku Mazowieckim.
Mówili, mówiliśmy, że to będzie świetna karta i cóż, jak może zacząć się lepiej wydarzenie, jeśli nie od tego, kiedy wielki underdog zwycięża.
Kamil Gawryjołek!
Oby to był przedsmak znakomitych wydarzeń.
Narożnik Alberta podpowiada mu, aby wstawał, aby wstawał, aby właśnie odpuścił tę próbę sprowadzenia.
Teraz.
A Nigeryjczyk chyba znowu tam się y, szykuje na gilotynę, ale obchodzi.
O, japoński, tak, peruwiański krawat.
Peruwian, Peruwian.
To jest bardzo rzadko spotykana technika, ale dobrze zapięta.
Albert nie może w tym zostać, musi jak najszybciej uciekać, bo Koniec, koniec.
Koniec!
Koniec tego pojedynku, fantastyczny finisz, jeśli chodzi o Henry'ego Fadipe, przygotowany z taką akcją na kontrę przy próbie sprowadzenia.
No właśnie.
No i wiąże nam krawat Henry Fadipe. Duży spokój zachował w tej akcji.
Fenomenalne podanie. Fenomenalne. Chyba pierwsze w historii K S W.
Ciosy, ciosy, nie parter tu decydują. Który z nich? Szansa? Nie idzie, nie rzuca się. Wydawało mi się, że, że tak do soccer kicka, a teraz znów duszenie. Łukasz Bosacki czujny, ciągnie Krakowiak z całych sił, pełna moc.
No i czy tym razem będzie Kozioziemski w stanie to wytrzymać? Sprawdza.
Jeszcze wytrzymuje, nie!
Koniec! Niebywałe!
Marcin Krakowiak wygrywa przez duszenie gilotynowe. Co za męstwo, co za charakter, co za walka!
Teraz jest ogromna szansa. Jeszcze, jeszcze próbuje wstać Raszewska wpięta.
Plecy. Pięta.
No i teraz fantastycznie zrobiła to Karolina Owczarz.
Duszenie.
I czy to będzie ostatnia akcja podczas tej właśnie walki? Raszewska jeszcze stara się, ale jest rozciągnięta, odklepała Karolina Owczarz. Tymi rękami, na których paznokciach lśni się krwisto-czerwona hybryda.
Trafił teraz, wydaje się, na dół, zmęczony Surdu, ukrywa się.
Uwaga, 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 czyżby były problemy?
To może być za chwilę koniec i...
Tak jest, Krystian Bielski, Krystian Bielski jest blisko tej wygranej.
Blisko sędzia, stara się dokończyć Surdu, zmęczony, zraniony.
Ale próbuje wciągnąć, próbuje wciągnąć w parter Krystiana Bielskiego, natomiast bije te uderzenia. Nie chce popełnić błędu w tym parterze Krystian Bielski.
I też nie chce się pewnie wypompować, ale zobaczcie, ta ciągła presja w końcu przyniosła efekt.
Korpus. Koniec!
Koniec!
Koniec! Koniec! Ależ to jest debiut Krystiana Bielskiego! Ależ fantastyczny zwrot tej akcji! Wyszedł spod topora w pierwszej rundzie i wygrał. Wygrał w drugiej odsłonie. Doły, doły były kluczowe w tym pojedynku.
Doły zrobiły robotę w tym pojedynku, ale ty, Dominik, powiedziałeś, że on potrafi przełamywać, że on jak nie przełamie, to przegrywa.
Feniks z popiołów.
Czy...
Powrócił Krystian Bielski w tym pojedynku.
No, ostatnio by przypomniało K S W, ale też sam Igor o tym, jak swego czasu o, trafił teraz Igor Michaliszyn!
Oj, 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 ależ to była bomba z opóźnionym zapłonem, odcięło zasilanie, jest koniec. Igor Michaliszyn kończy ten pojedynek, ależ finisz, zaskakujące zakończenie tego pojedynku. Co tu się wydarzyło?
Czym tam trafił Igor Michaliszyn? My naprawdę nie widzieliśmy nawet tego momentu. Chyba też cały czas jest zamroczony Amirzajew, bo on skręcał się do nóg Marka Goddarda i chciał dalej kontynuować ten pojedynek.
Trzeci nokaut w rekordzie Igora Michaliszyna.
Oj, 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 trafił znowu Zimmerman i to będzie koniec chyba. Tak jest, koniec walki.
Koniec pojedynku. Czwarty knockdown w walce kończy pojedynek w taki sposób, nieczystym nokautem, a liczbą knockdownów w pojedynku wygrywa to starcie Errol Zimmerman, trzydziestosześcioletni zawodnik zwycięsko.
Jak zwykle cardio is everything i pokazuje to. Nie, oprócz cardio wielkie serducho Sarara, który będzie w dosiadzie.
Dosiad!
Coś się wydarzy za chwilkę.
Cytując klasyka, to jest po prostu niepojęte, co się teraz dzieje w tej trzeciej odsłonie.
No jest z góry, jest w dosiadzie Sarara. I teraz ma szansę zwyciężyć ten pojedynek. Koniec walki, poddał się Bradarić. Ależ debiut Tomka Sarary. Pokazał nieprawdopodobne serducho, a teraz zwalił się wycieńczony na matę klatki K S W.
Ładną szarżą poszedł Artur. Będzie na pewno też szukał skrócenia, ale...
Koniec!
Co to się wydarzyło?
Wysokie kopnięcie Artura Szczepaniaka, poszedł za uderzeniem.
Wow, mówiłem, mówiłem, że tego chłopaka nie wolno nie doceniać.
Co to było?
Ojej, tańczy na nogach Brian Hoyer, stara się chyba jeszcze wrócić do tej walki. On nie wie, że ona się zakończyła przez brutalny knockout z rąk i z kopnięć Artura Szczepaniaka.
Panowie,
Ależ to był brutalny finisz, poszedł za tym uderzeniem. Precyzyjnie robi to Artur Szczepaniak.
Na kontrę, na to niskie kopnięcie już dwukrotnie umieścił na szczęce Michalskiego. Na pewno będzie polował na kolejne razy. O właśnie!
Oj, trafił Bartos! Rusza z kolejnymi uderzeniami Michał Michalski w tarapatach. Czy znów wróci do walki? Czy tym razem się nie uda? Bartos, Bartos, Bartos!
Łohoho! A jednak dzisiejsza korrida ponownie zwycięska dla byka! Co zrobił Bartosiński?